Witam Państwa na Północowej Konferencji Pasowej. Wielka jest Katowicza Bremisowa o spuszczeniu połowów 1 1. Najpierw komentarz dzisiaj rzucenia na gości pana Darusza Żydowicza. Myślę, że wszyscy co byli na stadionie to byli świadkami niezłego, powiedziałbym bardzo emocjonującego i e, e, takiego w którym było wiele sytuacji z jednej i z drugiej strony meczu. Byliśmy tutaj, przystąpiliśmy do tego meczu oczywiście z jakimiś tam obawami, natomiast przyjęliśmy pewną taktykę gry, aby zneutralizować poczynania GKS-u, ale przede wszystkim zagrać otwartą piłkę, tak jak zwykle gramy i myślę, że byliśmy o, o krok od dużej poziomej niespodzianki, choć zdaję sobie sprawę, że zarówno w pierwszej połowie, zwłaszcza czy pierwszych tam 15-20 minut, GKS stworzył sobie ogrom sytuacji i mógł objąć prowadzenie. Natomiast to my mieliśmy wydaje mi się absolutnie piłki meczowe. Przystanie jeszcze nawet 1-1 czy nawet 1-0 gdzie mogliśmy bodajże naliczyłem 5 takich naprawdę wybornych sytuacji. A oczywiście przyjmujemy ten remis jako sukces nasz. Mimo wszystko jesteśmy z tego zadowoleni, ale myślę, że nikt na stadionie, który by się nie nudził, bo mecz był naprawdę bardzo fajny, ciekawy, na dobrym poziomie pierwszą połowy. Dziękuję. Cóż, myślę, zgodzę, zgodzę się tutaj z Darkiem co do oceny tej pierwszej połowy. Przede wszystkim wydaje mi się, że na początku 20-25 minut zagraliśmy przyzwoicie, czy nawet dobrze, stworzyliśmy sobie kilka sytuacji, które, które powinniśmy wykorzystać. Potem, po tym okresie gdzieś straciliśmy kontrolę, szczególnie w środku pola i poprzez własne błędy, jakieś dziwne podania robiliśmy sobie sami bałagan w swoich szykach. Powiem tak, jestem niezadowolony z punktu oczywiście, chcieliśmy tutaj wygrać, natomiast tak samo byłem niezadowolony z punktu po meczu w Stróżach, natomiast jakby sam odbiór tego meczu tutaj, a w Stróżach, no to cieszę się, że właśnie tak Puszcza chciała grać. Myślę, że na tym to polega. Ten mecz rzeczywiście wydaje mi się, że mógł się, mógł się podobać, mógł się już nie zakończyć. Tak jak Darek powiedział, przy 1-1 nawet to Puszcza miała też sytuację, my też tam jakieś mieliśmy. Wydawało się, że gdzieś jeszcze też może wciśniemy tą bramkę. Przejęliśmy tą jedną sytuację, która na pewno nie była najlepsza z tych, które sobie stworzyliśmy. Cóż, żałujemy tego, że nie udało się dopisać trzech punktów, ale tak jak powiedziałem, chłopakom szatni po meczu, liga trwa liga dalej. My musimy już myśleć o meczu w Chojnicach, to jest teraz dla nas istotne, nie ma co e, rozpamiętywać tego, co było tutaj. Oddaję Państwu głos. Maciek Radz, Gdańska Wyborcza. Chciałem zapytać o Grzegorza na pierwszej połowie, na tej połowie dla pozycji. Chciałem zapytać skąd ten pomysł. Czy fakt, że drugi drugiej połowie gra już na innej pozycji oznacza, że, że, że to nie wypaliło skońca, tak, tak jak nie, nie, tak jak powiedziałem, te pierwsze 25 minut wydaje mi się, że tak chcieliśmy grać i Grzesiek doszedł tam nawet do kilku sytuacji strzeleckich. Grzesiek wygląda w treningach bardzo dobrze. Przygotowywaliśmy go już od powiedzmy co najmniej kilkunastu dni do tego, żeby żeby wystąpił w pierwszym składzie. Zmieniliśmy w drugiej połowie jego pozycję. Nie ze względu na to, że byłem niezadowolony z jego postawy, akurat tam, tylko szukaliśmy jakby innego rozwiązania. Trzeba pamiętać, że przegrywaliśmy 1-0 do przodu i z tą decyzja. Ja w kontekście tego pytania, też na odwrót do czy to, że Grzesiu wychodzi właśnie na pastwę tej gry, to jest dowód, że na w cyfryka się są w tak w słabej formie? Ci na na no. Nie ukrywam, że ja osobiście od napastników oczekuję czegoś więcej niż do tej pory to, to jakby zastałem i, i szukamy różnych rozwiązań. Na tej pozycji grał i Tomek Grubel i, i Przemek Pitry, i Krzysiek Wołkowicz w pierwszym meczu gdzieś tam nominalnie przez pierwsze minuty występował w Łęcznej. Tak chciałbym. chciałbym Czegoś innego i, i, i szukamy tego. Jeżeli się nowym pierwszy najważniejszy zakup to Czy pierwszy najważniejszy nie wiem, ale na pewno. Ja myślę, że nie tylko GKS Katowice szuka na pastyków, Także to jest problem. Myślę w ogóle w polskiej widze i w Ekstraklasie, i w pierwszej lidze problem, ale z pewnością tak. Pra myśli można o, o straconego gola. Czy, czy Pana zdaniem była możliwość, aby zapobiec tego tracią, bo myśli sytuację po, po, po strzale? Po, po, po tym, że budził bronił, tak. no, to jest loteria. No. Nawet gdyby, gdyby gdzieś tam ktoś starał się wbiegać, to, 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 to niekoniecznie mógł zdążyć, ponieważ ten zawodnik jest zawsze bliżej, prawda? Ta piłka akurat tak niefortunnie się odbiła, że była bliżej Janika i skończyło się bramką. Jeszcze do Pana trenera dla Dariusznika z Piotrkow. O, o uwagach, tak, czy to projekt poważny? Uraz ja chciał wrócić, wrócił nawet na moment no, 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 do gry, tak? bo czasami zdarza się tak, że jest jakiś taki przykurcz mięśniowy, ale niestety okazało się, że najprawdopodobniej jest to jakieś <laughs> naderwanie włókienek mięśnia dwugłowego. Oby tylko to było, będziemy go w stanie podnieść przez tydzień, bo jest nam bardzo potrzebny. Chociaż jego zastępca Jarek Liza spisał się też bardzo dobrze, ale, ale Longin ostatnio osiągnął bardzo dobrą formę i szkoda by było w kontekście tego, że na pewno wypadnie nam środkowy obrońca, bo dostał kartkę, także dwie takie, dwa zęby jakby wypadły na mecz z Miedzią linknica, przecież, co ty nie powiedzieć, która ostatnio podniosła się, no to, no to było nam ciężko. Tak? Ale Jestem dobry myśl, że lekarz go postawił. Dziękuję bardzo. Nie widzę dalszych pytań, także na zakończenie chciałbym tylko dodać, że dzisiejsze spotkanie oglądało 35 tys. euro